Cześć, cześć. <clears throat> Witajcie na moim porannym środowym live'ie. Jak co tydzień widzimy się tutaj i rozmawiamy sobie na tematy związane ze sprzedażą na zagranicznych marketplace'ach, na takich marketplace'ach jak Amazon, eBay, Kaufland, Hood, Otto i inne. I wszystko, co jest tak naprawdę związane ze sprzedażą online. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy żeby sprzedawać online, muszę mieć firmę. Czy muszę mieć firmę? Witajcie, cześć. Czy, rozumiem, że dobrze mnie słychać i dobrze mnie widać. <laughs> Dobrze, czyli czy sprzedając online muszę mieć firmę? Sprzedając online mam na myśli tutaj głównie ten rynek zagraniczny, bo ja tym rynkiem się zajmuję, ale też poruszymy sobie kwestię tego rynku polskiego troszeczkę. I odpowiedź nie jest jednoznaczna, ponieważ to wszystko zależy od rodzaju biznesowego, tak bym to nazwała, od tego, jaki ty rodzaj biznesowy chcesz prowadzić. Czy ty chcesz sprzedawać na dużą skalę, czy ty chcesz sobie tylko dorobić do budżetu domowego, co ty sprzedajesz tak naprawdę, jakie produkty, to też ma ogromny wpływ na to. No i tak naprawdę tak mniej więcej od tego to zależy. Ja powiem tak, jakie są możliwości sprzedaży bez posiadania firmy i jakie mamy możliwości sprzedaży z posiadaniem, no tutaj tych możliwości jest dużo, dużo więcej. Ja ogólnie preferuję mimo wszystko zawsze założyć firmę. Ma to swoje duże plusy tak naprawdę już w kontekście takim długoterminowym. Ale na początek, jeśli chcesz sobie tylko wypróbować ten biznes online, cześć Aneta, <laughs> ten biznes online, zobaczyć, czy dobrze się w tym czujesz, czy sprzedaż produktów fizycznych czy cyfrowych jest dla Ciebie, czy to jest coś, co będzie sprawiać Ci przyjemność, bo to wiecie, na to też poświęcicie bardzo dużo czasu. To nie jest tak, że wrzucicie sobie kilka produktów i nagle wszystko zacznie się magicznie sprzedawać. Czasami się tak zdarza faktycznie, ale nie zawsze tak jest. Po prostu no, trzeba się zaangażować i włożyć w to wszystko pracę, tak? Pracę, pieniądze też wiadomo i czas. Dobrze. Zaczniemy sobie może od tego, gdzie ewentualnie na tym rynku zagranicznym moglibyśmy sprzedawać produkty fizyczne, cyfrowe, bez posiadania firmy. Czyli jesteś mamą, o tak jak na przykład tutaj mam takie osoby, które są mamą, zostały mamą, są na macierzyńskim, tak? I mają trochę wolnego czasu, kiedy na przykład dziecko śpi i mogłyby się na przykład czymś zająć. I akurat ostatnio chciałam Tobie, kochana, o tym opowiedzieć, że być może to jest też biznes dla Ciebie, bo Ty jesteś bardzo kreatywną osobą i mogłabyś też się tym zająć. I tutaj tak naprawdę potrzebne jest tylko ewentualnie konto na Canvie, tak? Czyli nawet możecie z tego darmowego korzystać, bo ja wtedy też korzystam z tego darmowego i to tutaj się przyda do tego, żeby już zacząć zarabiać i zaraz powiem, o co mi chodzi.
Na Amazonie są różne możliwości sprzedaży. Między innymi Amazon ma taki program jak Amazon K D P. Pewnie nieraz już o tym słyszeliście. Ma również taki program jak Merch by Amazon. Tutaj jest troszeczkę trudniej się dostać, ale jest też taki program. I tutaj możemy sprzedawać na przykład produkty, można by tak powiedzieć, cyfrowe, tak? Bo na przykład na Amazon K D P możemy sprzedawać e-booki, tak? Możemy tworzyć zeszyty, kolorowanki dla dzieci, jakieś notesy, książki drukowane na żądanie. Tutaj tych możliwości jest bardzo dużo i tak naprawdę jedyne, co potrzebujemy, to mieć dostęp do komputera, do internetu. Konto możemy założyć na osobę prywatną. Jesteśmy jakby dostępni globalnie, tak? Tak naprawdę podstawy Canvy tutaj się przydadzą na pewno, a może troszkę więcej, żeby te e-booki, może kolorowanki były bardziej zaawansowane, bo tutaj też ta konkurencja z roku na rok coraz bardziej rośnie. I tak naprawdę siadasz do tej Canvy, tworzysz sobie te okładki, na przykład na te zeszyty, czy, czy, czy właśnie jakieś inne takie proste produkty i tworzysz, tworzysz, zakładasz sobie konto na Amazon K D P. Oczywiście to jest wszystko w wielkim jednym skrócie. No i też zaczynasz, no wystawiasz to wszystko oczywiście, konfigurujesz to konto i, no i sprzedajesz. Ja tak zaczynałam, pamiętam, znaczy ja w ogóle biznesem online zajmuję się od dwa tysiące piętnastego roku, ale w międzyczasie tym K D P też się zainteresowałam i też mam tam swoje konto. Oczywiście porzuciłam to na rzecz produktów fizycznych akurat, ale wrzuciłam tam kilka zeszytów i powiem Wam, no nie, nie zrobiłam set zeszytów, tylko kilkanaście i tak się sprzedawały. Więc na, pre-, na pewno, jeśli masz trochę więcej czasu yy, i usiądziesz do tej Canvy, usiądziesz do tego Amazon K D P i nie musisz zakładać firmy, to naprawdę jesteś w stanie zarobić tam tysiąc dolarów miesięcznie. Spokojnie jesteś w stanie tam do, zarobić sobie te tysiąc dolarów miesięcznie, to naprawdę nie jest trudne, żeby tam tyle zarobić. E, więc to jest jedna z możliwości, które możesz wykorzystać, które są dostępne już teraz od zaraz, od ręki po prostu. E, nie ma tutaj żadnych większych obostrzeń, jeśli chodzi o rozpoczęcie sprzedaży na tym, e, w tym programie Amazon K D P. Tak jak wspomniałam, troszeczkę trudniej jest na Merch by Amazon. Tutaj tworzymy grafiki, które z kolei, grafiki na przykład na koszulki, na bluzy, na jakieś torby, tego typu rzeczy. Następnie konfigurujemy to wszystko w panelu Merch by Amazon, w Amazonie i to jest jakby taka grafika dedykowana właśnie na któryś z tych produktów i potem jak ktoś to zakupi, no to Amazon to jakby zajmuje się już całą produkcją, jakby po Twojej stronie leży tylko stworzenie tych grafik tak naprawdę i zdecydowanie na jakim produkcie one wylądują, tak? I czy to będą koszulki męskie, czy to będą koszulki damskie, czy to będzie jakaś torba, czy jakaś, jakaś bluza na przykład, nie? Z kapturem. Więc tak naprawdę to tylko to od Ciebie powiedzmy zależy, tak? Znaczy dużo, dużo więcej też innych rzeczy, ale tak w wielkim skrócie.
No i to też jest taka możliwość, gdzie możesz sprzedawać bez posiadania firmy. No i tak jak wspomniałam, tutaj już tak naprawdę nic Cię nie interesuje, tylko właśnie no musisz, nie wiem, ewentualnie skorzystać z Canvy, żeby zrobić te grafiki, e, nauczyć się troszkę sztucznej inteligencji, bo tutaj też na pewno bardzo Ci pomoże, w tym sztuczna inteligencja, różne programy, które generują też te e, grafiki. E, I tak naprawdę czas, żeby do tego usiąść i się tym zająć. I to są na przykład dwie takie metody, dwa programy amazonowe, gdzie faktycznie możesz sprzedawać globalnie, bo tutaj też nie mówię o rynku polskim, tylko globalnie, bardziej Stany Zjednoczone i tak dalej. I nie tylko. I możesz zarabiać. I tak jak wspomniałam, naprawdę zarobić tysiąc dolarów miesięcznie na tego typu produktach jest bardzo, bardzo łatwo. Bardzo łatwo, tylko po prostu jest Ci potrzebny ten czas, no musisz się w to zaangażować, nic samo się nie wydarzy. I jeśli chodzi o tego typu sprzedaż, no to wydaje mi się, że to jest fajne, bo tak, po pierwsze nie musisz inwestować pieniędzy w produkty fizyczne. Wiesz, ja głównie zajmuję się sprzedażą produktów fizycznych tutaj na tych marketplace'ach. W swojej jakby firmie produktów cyfrowych też się sprzedaję, zajmuję sprzedażą, ale w kontekście sprzedaży na marketplace'ach głównie tych produktów fizycznych. A tutaj mamy produkty też cyfrowe, nie? Więc tak naprawdę zobacz, nie inwestujesz pieniędzy w towar, który gdzieś Ci tam leży na magazynie. Eee, <clears throat> Siadasz tylko do tej Canvy, czy do jakichś innych programów. Być może, nie wiem, jesteś grafikiem komputerowym. Być może znasz się na, na, nie wiem, na programach takich jak Photoshop, czy jakichś innych programach, gdzie możesz tworzyć sobie jakieś fajne, fajne grafiki. <clears throat> I tak naprawdę siadasz tylko do tego, potrzebujesz tego czasu, za konto tak naprawdę nie płacisz, tworzysz to wszystko u siebie, wystawiasz i zarabiasz. Okej, nie zarabiasz dużo na tych zeszytach czy na tych koszulkach, to są tantiemy, które są Ci wypłacane i te kwoty są małe, okej, one są małe, ale summa summarum to się nazbiera. Jak przysiądziesz do tego miesiąc czasu, miesiąc, dwa, maksymalnie trzy, stworzysz naprawdę fajną kolekcję tych zeszytów, czy tych książek, czy jakichś kolorowanek, czy tych mm, grafik, które gdzieś tam będą nadrukowywane na koszulki, czy jakieś bluzy, to naprawdę jesteś w stanie zrobić fajne pieniądze, tak? To o tym chciałam powiedzieć. Bez posiadania firmy. <clears throat> Kolejną rzeczą taką, no to po prostu jeśli, nie wiem, zajmujesz się sprzedażą produktu, produkcją bardziej, tworzeniem produktów ym, ręcznie robionych, tak? No to tutaj na pewno też są specjaliści tacy, którzy też, ym, a może inaczej, to ym, no są, są też takie konta właśnie, które głównie uczą o na przykład Etsy. To na pewno się spotkaliście z tym, tak? Czyli jeśli, y, jeśli na przykład tworzysz te produkty ręcznie robione, to na pewno z tą platformą też się spotkałeś, spotkałaś. Y, I tutaj też możesz sprzedawać bez posiadania firmy, tylko ja mimo wszystko, jeśli to już szłoby na większą skalę, tak? Jeśli tutaj tej sprzedaży było dużo, byłoby dużo, dużo więcej, ja już mówię o takich, no nie wiem w jakim przedziale by tutaj powiedzieć, żeby to było dużo, bo to dużo dla każdego to jest co innego, ale powiedzmy już tak miesięcznie będziesz zarabiała gdzieś tak, nie wiem, z dziesięć tysięcy euro, no to tutaj ja bym się już nie bawiła w sprzedaż na działalność nierejestrowaną. Nawet nie wiem, czy to w sumie jeszcze tak można, przy takim limicie chyba nawet nie. Szczerze mówiąc, nawet nie znam tych limitów tej działalności nierejestrowanej. Na pewno kogoś zaproszę, kto się bardziej na tym zna, bo ja, tak jak wspomniałam, głównie zajmuję się firmami. Więc nawet szczerze mówiąc nie pamiętam, jakie są tam te limity na tej nierejestrowanej. Aha, chyba trzy tysiące teraz jakoś jest, nie? Około trzech tysięcy złotych. A, no to nawet w sumie tak naprawdę to już byście musieli zarejestrować firmę. Więc okej, to może tak, jeśli do jakiejś tej kwoty, która jest, która teraz obowiązuje na tej działalności nierejestrowanej, chcesz sobie dorobić, spoko, możesz tam też sprzedawać na tej działalności nierejestrowanej bez posiadania firmy, możesz sobie dorobić do tego budżetu domowego, sprzedając produkty ręcznie robione, czy jakieś półfabrykaty, czy jakieś produkty vintage, e, tego typu rzeczy. Możesz sobie dorobić też bez posiadania firmy, tutaj właśnie te limity obowiązują, tak? Ale co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, na eBayu na przykład też możesz sprzedawać bez posiadania firmy. Na przykład jeśli masz jakieś produkty używane, jakieś produkty, produkty kolekcjonerskie, tego typu rzeczy. Tak, nie mówię tutaj o takich produktach, które gdzieś tam zamawiasz w hurtowni i odsprzedajesz dalej. To też Ci nie przejdzie, to eBay zweryfikuje. Mówię tutaj bardziej o takiej sprzedaży okazjonalnej, więc tutaj na eBayu też jak najbardziej możesz sprzedawać na jakby koncie prywatnym. Tak samo na przykład na platformie sprzedażowej H U D, to jest niemiecka platforma sprzedażowa, tutaj również możesz sprzedawać na takim koncie prywatnym też takie produkty na przykład używane, czy właśnie też jakieś kolekcjonerskie. No i tutaj głównie mówimy właśnie o tej sprzedaży okazjonalnej, czyli takiej trochę sobie gdzieś tam chcesz dorobić, nie? Dobrze, czyli tego typu platformy. Na przykład jeśli chciałabyś sprzedawać na Kauflandzie, jeśli chciałabyś sprzedawać tak na Amazonie, po prostu na tej platformie sprzedażowej, nie mówię tutaj Amazon, o Amazonie K D P czy Merch by Amazon, jeśli chciałabyś sprzedawać na przykład na platformie na przykład Otto, no to tutaj już musisz mieć firmę, firmę w ogóle, a jeśli chciałabyś sprzedawać w ogóle na Otto, tak jak ja na przykład sprzedaję i tak jak widziałaś wczoraj na mojej storce, jakie robię wyniki na tym koncie, w ostatnich dwóch latach przeszło dwa miliony euro zrobiłam na tym koncie. Ale ja mam firmę w Niemczech i żeby sprzedawać na platformie Otto, Otto trzeba mieć firmę na ten moment zarejestrowaną w Niemczech. Być może się to zmieni w najbliższej przyszłości, ponieważ są plany, że Otto jakby chce wyjść szerzej, jakby chce się otworzyć na sprzedawców spoza Niemiec, tak? Obawiam się tego bardzo, bardzo bym tego nie chciała, <laughs> bo wiem, co się wydarzy. Znaczy wiem, no tak przewiduję, że, że po prostu obserwując rynek, to co się wydarzyło na innych platformach, jak się tak bardzo potwierały, to po prostu no nie było za ciekawie. Więc ja bym na przykład nie chciała, żeby się otworzyli, ale pewnie się otworzą na sprzedawców zagranicznych. No i co chciałam powiedzieć? No i tak naprawdę podsumowując, no, żeby sprzedawać na to tutaj musimy mieć tę firmę. Tam można zrobić super obroty, zresztą widzicie po moim koncie w ostatnim miesiącu dwieście tysięcy euro na sprzedaży produktów fizycznych. I teraz też będę wprowadzać kolejne produkty, duże produkty, bo ja wprowadzam tam produkty wielkogabarytowe, produkty, które kosztują około, znaczy moi klienci, którzy też tam sprzedają, sprzedają troszkę tańsze produkty niektórzy, a ja chcę tam wprowadzać produkty, które będą kosztować około tysiąca euro za produkt, więc no też z tego robi się po prostu taka suma, nie? Nie są produkty, które kosztują tam trzydzieści czterdzieści euro, tylko właśnie to są takie większe produkty wielkogabarytowe, które są wysyłane spedycją. Ja jakoś tak idę w te produkty, mm, no, <laughs> jakoś mi, ja to, akurat mi to pasuje, tak? Ale nie każdemu to będzie pasować yy, i też to rozumiem. Ale tak jak mówię, ja to konto udostępniam też moim klientom i moi klienci wystawiają sobie tam tak naprawdę co chcą. I te, nie, też oczywiście nie każdy, bo ja wybieram sobie osoby, które ewentualnie mogłabym tam, czy chciałabym tam wpuścić, więc to są tylko wybrane osoby, gdzie produkty mi się podobają, gdzie są to produkty, które fajnie się sprzedają, można na tym zarobić i zarabiają te osoby i jeszcze ja zarabiam, bo oczywiście za to biorę też procent. I też stwierdziłam, że zrobię taką rekrutację i jeszcze jedną osobę tak z zewnątrz chciałabym wpuścić też na to konto, pod warunkiem, że będzie miała fajne produkty. Ja je oczywiście wcześniej sobie przeanalizuję, zobaczę, czy jest potencjał i wówczas wtedy też ta osoba będzie mogła wystawić swoje produkty u mnie na koncie. No i tutaj ja będę pobierać malutki procent od sprzedaży, a, a resztę tutaj jest, reszta będzie dla, dla tej osoby, która będzie sprzedawać, będzie miała też oczywiście dostęp do tego konta. Więc taką e, rekrutację <laughs> będę w tym miesiącu też robić. Ale e, tutaj trochę się znowu rozgadałam, pewnie zaraz mój mąż będzie mnie tutaj, e, już będzie mi tu pisał, że <laughs> pojechałam za daleko. E, dobrze. E, czyli tak, na Amazon jeśli też chcie, chciałabyś sprzedawać, to oczywiście też musisz mieć e, firmę, musisz mieć firmę, no może być to polska firma, jakakolwiek inna, na Amazonie tutaj nie ma żadnych takich ograniczeń. Na, na Kauflandzie również możesz sprzedawać, również na polskiej firmie. Kaufland również teraz wchodzi też do Polski nawet w tym roku już w drugiej połowie roku, tak, z tego co pamiętam. Do Austrii również aktualnie jest, no w Niemczech wiadomo, w Czechach, na Słowacji.
Więc tutaj też ten, ten marketplace się rozrasta i też bardzo ciekawy marketplace. Ja zaczynałam tego marketplace'u, kiedy jeszcze nie nazywał się Kauflandem, tylko Realem i wtedy pamiętam też, była tam świetna sprzedaż. No to były też takie czasy, kiedy ten marketplace był tylko w Niemczech. <laughs> No i akurat wtedy pamiętam, kiedy jeszcze nie było tak wielu polskich sprzedawców też na tym marketplace, to naprawdę można było zrobić ogromne, ogromne wyniki. I teraz aktualnie z tego, co zaobserwowałam, troszeczkę to wszystko spadło. Nie jest źle, wiadomo, jeszcze wielu moich klientów tam robi bardzo duże wyniki i, i zarabia bardzo fajne pieniądze, ale tak obserwując po prostu ten rynek, ten marketplace, to no zauważyłam spadki po prostu. Z kolei na przykład na Otto, na odwrót. Także, no, tak jak wspomniałam, to jest moja ulubiona platforma sprzedażowa. Kiedyś na pewno, nie wiem, czy teraz o tym mówiłam, czy kiedyś gdzieś tam, ale e, tak, także ja tam najbardziej lubię sprzedawać. E, I cóż jeszcze mogłabym powiedzieć? E, tak naprawdę, mm, tak naprawdę to wszystko zależy od Ciebie. Co Ty chcesz sprzedawać, tak jak wspomniałam wcześniej, jaki produkt, czy chcesz sobie tylko dorobić, czy chcesz sobie jakby przetestować ten model biznesowy, tę sprzedaż online, czy to produktów fizycznych, czy to produktów cyfrowych. I jeśli tak, to oczywiście, tak jak wspomniałam, tych możliwości też jest kilka. Możesz spróbować na Etsy, możesz spróbować sprzedając produkty fizyczne, cyfrowe, przepraszam, na Amazon K D P, na Merch by Amazon, tutaj oczywiście i to globalnie, na Etsy zresztą również. Tutaj też sprzedając na rynku niemieckim nawet takie produkty ręcznie robione, no tutaj wiadomo, platformy sprzedażowe będą wymagać też podania numeru Lucid i to niezależnie, czy ty prowadzisz firmę, czy ty nie prowadzisz firmy. I tutaj często te działalności nierejestrowane również wiem, że mogą postarać się o N I P europejski i to nie oznacza, że zaraz są vatowcami, więc ten N I P europejski też się przydaje do tego, żeby właśnie zarejestrować się w systemie Lucid, czyli systemie, gdzie rejestrujemy nasze... Znaczy tak, mamy dwie rejestracje, system Lucid i podpisanie umowy z firmą recyklingową. To jest tak jak w Polsce B D O, więc tutaj no, na rynku niemieckim, jeśli chcemy sprzedawać, musimy zarejestrować nasze opakowania, czyli wszystko to, co finalnie wyląduje u konsumenta w śmieciach, w odpadach, musimy za to uiścić opłatę recyklingową, za te opakowania. Więc jeśli chcecie sprzedawać na przykład na Etsy produkty ręcznie robione, nawet jako y, osoba prywatna, to platforma będzie wymagać od Was podania tego numeru Lucid, więc tutaj tak czy tak będziecie musiały się zarejestrować, nie?
Dobrze, co jeszcze? Co jeszcze? W ogóle platformy niemieckie będą od Was tego wymagać. Zresztą za każdym razem, kiedy będziecie chcieli sprzedawać coś na rynku niemieckim, no to tutaj obowiązują Was troszeczkę inne zasady. Tutaj, no mówię, tak jak wspomniałam, Lucid oczywiście, regulaminy prawne w Niemczech są wymagane. Trzeba je podać. Jeśli nie podamy tych regulaminów prawnych, no to możemy liczyć się z upomnieniem, czy to od konkurencji, możemy dostać upomnienie nawet, czy to od firm zewnętrznych, które to weryfikują, więc tego typu rzeczy. Ja o tym wszystkim też mówię w moim najnowszym kursie, który właśnie niedługo znowu będzie miał swoją premierę, bo już skończyłam go nagrywać. Ja sprzedawałam go w zeszłym miesiącu, w marcu. To była taka premiera, przedsprzedaż. Kurs jeszcze nie był nagrany, ja go dopiero teraz nagrywałam, więc te lekcje gdzieś tam po, po kolei wchodziły do, do panelu kursowego, ale kurs już praktycznie jest gotowy, więc, więc w tym miesiącu jeszcze ruszy kolejna, kolejna promocja na ten kurs. Dobrze, i tam też wszystko wyjaśniam właśnie, jak przygotować się do tej sprzedaży online na tych zagranicznych marketplace'ach, głównie sprzedając jako firma, tak? Nie jako działalność nierejestrowana, tylko głównie jako firma. I mówię o tych wszystkich takich fundamentach, o tym, jak, jak po prostu się przygotować, czyli jakie dokumenty są potrzebne, jakie rejestracje, jeśli chcesz sprzedawać na tym rynku, to tutaj jakie rejestracje, regulaminy prawne, gdzie wygenerować i tak dalej, i tak dalej, gdzie się zarejestrować w firmie recyklingowej, w jaką firmę recyklingową wybrać. Omawiam również różne marketplace'y. Bardzo dużo rzeczy, naprawdę ten kurs ma ponad dziesięć godzin. To miał być taki mini kurs, a wyszło coś bardzo dużego, więc tych informacji jest tam bardzo, bardzo dużo i cały czas jeszcze dogrywam, więc no, to będzie coś naprawdę dużego, a to są tylko fundamenty. To są tylko fundamenty, czyli wprowadzenie, czyli to, co potrzebujesz wiedzieć na start, jeśli chcesz zacząć sprzedawać online. Na tych zagranicznych marketplace'ach, bo tak jak wspomniałam, ja się tym głównie zajmuję. Dobrze. I tutaj tak, jeszcze raz podsumowując tę produkt, sprzedaż na działalności nierejestrowanej jako osoba prywatna, to już powiedziałam i teraz jako firma, to tutaj tych możliwości mamy dużo, dużo, dużo więcej, więc jeśli jesteś producentem na przykład mebli, czy jakichś innych produktów, albo być może jesteś dystrybutorem jakichś fajnych produktów, e, tych produktów jest cała masa naprawdę. Być może zajmujesz się też dropshippingiem, tutaj też uwaga, troszeczkę trzeba to dobrze zorganizować. No to tych możliwości jest bardzo dużo. Tutaj oczywiście zachęcam do tego, żeby założyć firmę, bo jeśli już będziemy sprzedawać na taką dużą skalę, no to też marketplace'y, tak jak wspomniałam, część Was nie wpuści, część może Was wpuścić, ale po zweryfikowaniu może Was też zablokować, jeśli zauważą, że to jest taka sprzedaż regularna, regularnie wpadają tam zamówienia i są to produkty nowe, więc no, może być tutaj problem. Zwłaszcza na przykład jeśli chodzi o Amazon, bo tutaj nie mówię o tych produktach ręcznie robionych na przykład na Etsy, więc, yy, więc to. I cóż, yy, taki krótki live, yy, żeby, żeby tutaj Was jeszcze zainteresować czymś, jakiś, jakimiś nowymi może opcjami, o których nie słyszeliście.
I, i, i tyle chyba tak naprawdę ode mnie dzisiaj, więc ja uciekam do, do mojej pracy, bo tutaj już telefony się rozdzwaniają. Jeśli masz jakieś pytania odnośnie na przykład mojego najnowszego kursu, czy w ogóle jak rozpocząć tę sprzedaż online, czy na przykład, nie wiem, w ogóle zastanawiasz się, czy to jest dla Ciebie, to możesz też napisać tutaj do mnie na Instagramie, w wiadomości prywatnej. Ja zawsze staram się odpowiedzieć, chyba że jestem akurat zawalona pracą, to może od razu nie odpowiem, ale za jakiś czas na pewno. Więc jeśli pojawią się jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu i dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejną środę i w piątek jeszcze też jestem zaproszona na live'a do jednej osoby, to pewnie dzisiaj jeszcze wrzucimy informację co i jak i też o czym będziemy rozmawiać, więc do zobaczenia, cześć!